Wiele mniejszych firm w ostatnich miesiącach się zamyka ze względu na drastycznie rosnące koszty funkcjonowania, spowodowane w głównej mierze horrendalnymi podwyżkami cen gazu i prądu. Samorząd nie ma takiej możliwości, aby zlikwidować lub zawiesić działalność, a rachunki za te media płacić musi i nikogo nie obchodzi, czy będzie miał na to pieniądze.
Sytuacja rzeczywiście robi się dramatyczna.
Miasto Konin póki co jest w nie najgorszej sytuacji, ponieważ ma podpisaną umowę z dostawcą prądu, która obowiązuje do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zawiera określoną stawkę za energię elektryczną.
Mamy cenę zagwarantowaną na poziomie czterysta sześćdziesiąt złotych za megawattogodzinę, czyli jest to kilka razy taniej niż dzisiaj cena rynkowa. W związku z czym tak naprawdę ten ruch spowodował, że my dzisiaj, jeżeli chodzi o nasze jednostki miejskie i o tą całą naszą grupę zakupową, problemów z energią nie mamy.
Nie tak wesoło natomiast sytuacja wygląda w spółkach miejskich, które mają na utrzymaniu różne obiekty.
Gorzej jest w innych przetargach, jeżeli na przykład spółki dzisiaj już robią nasze komunalne przetargi na energię elektryczną, no to ta cena wynosi nawet dwa tysiące i grubo ponad dwa tysiące złotych za megawattogodzinę, często dziesięć razy więcej niż było to w poprzedniej umowie.
Dlatego władze miasta wydały miejskim podmiotom zalecenie, aby poczyniły oszczędności w zakresie użytkowania energii cieplnej i elektrycznej. Miasto także takich szuka.
Natomiast wyłączeń oświetlenia na razie nie zakładamy, bo przede wszystkim ważne jest też bezpieczeństwo mieszkańców.
Ale pierwsze wyłączenia, za które odpowiadają miejskie spółki, już są.
Most Piłsudskiego jako pierwszy został, iluminacja została wyłączona, także to jest pierwszy efekt tych obostrzeń, które będziemy, ograniczeń, które będziemy realizować. Wydaje nam się, że dzisiaj na jakąś okoliczność oczywiście będziemy rozświetlać, ale każdego dnia tam jakieś oszczędności z tego tytułu się pojawiają.
I nie jest to jedyne ograniczenie w mieście. O miesiąc wcześniej niż zazwyczaj w całym mieście wyłączono również fontanny. Zawsze cieszyły mieszkańców do końca października, a teraz trudno szukać w nich tryskającej wody. Wracając natomiast do Z D M-u, od przyszłego roku będzie musiał płacić dużo więcej za oświetlenie uliczne.
My w tym roku już mamy cenę siedemdziesiąt siedem groszy za kilowatogodzinę. Wzrost z roku zawartej umowy na rok obecny w stosunku do zeszłego roku to już jest półtorej miliona złotych podwyżki. Natomiast słyszymy w telewizji i wszystkich informacjach, które się pojawiają w internecie, w przestrzeni publicznej, że cena kilowatogodziny oscyluje dzisiaj w granicach złoty dziewięćdziesiąt. Szacując to i przekładając na finanse, jeżeli spółka Oświetlenie Uliczne Drogowe w Kaliszu taką cenę energii zakupi na swoją infrastrukturę, to dla Zarządu Dróg Miejskich jest kolejne trzy miliony złotych więcej.
A to wymusi konieczność poczynienia kolejnych oszczędności. Czy zatem zgasną przydrożne latarnie w mieście?
Konsumowaniu energii czy zużyciu energii elektrycznej no będziemy musieli robić te oszczędności. Mamy już wytypowanych takich kilka punktów, cały czas nad tym pracujemy. Są miejsca, gdzie można faktycznie to oświetlenie poograniczać tak, aby to zużycie było mniejsze, a w związku z tym, żeby te oszczędności w budżecie się pojawiły, aby te oszczędności umożliwiły nam wykonywać inne zadania. Są miejsca, gdzie oczywiście wyłączenie całkowicie oświetlenia spowoduje, że będziemy mieli sytuację niebezpieczną. O skrzyżowaniach, przejściach dla pieszych to są takie miejsca, gdzie to oświetlenie powinno być, być może w ograniczonych godzinach, natomiast będziemy to robić tak, aby mieszkańcy się nie czuli zagrożeni, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo swoje.
A co z bieżącą działalnością, czyli budową i naprawą dróg na terenie miasta?
Wszystkie usługi, wszystkie ceny wzrastają nam nie o dziesięć, nie o dwadzieścia procent, tylko zdarzają się trzydzieści, pięćdziesiąt procent zwyżka na każdej usłudze. To są duże wartości i duże zmiany cenowe. Być może rynek się uspokoi, ureguluje, wyreguluje, bo ten szał tych zwyżek wszędzie odczuwamy, tak w sklepach, tu widać, że było skokowo. Być może teraz będzie trochę więcej stabilizacji i te ceny może się uspokoją, może nie spadną, a może tak bardzo nie spadną, ale może już tak bardzo nie będą rosły. Nam też pozwoli wtedy to prawidłowo i właściwie planować zamówienie, określić wartość.
Dlatego raczej należy się spodziewać, że będzie ich trochę mniej. Jedno jest pewne, idą trudne czasy, więc wszyscy, nie tylko firmy i samorządy, powinniśmy już myśleć o tym, aby zaciskać pasa.